Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem et opublikowano, czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dziewiętnasta czterdzieści dwa et. Skóra jest materiałem, który jest szeroko stosowany w pojazdach. Zwykle materiał ten jest stosowany w droższych samochodach lub bardziej luksusowych edycjach. Jest to element, który dodaje wartości samochodowi, ale wymaga znacznie więcej uwagi niż tapicerka samochodów ekonomicznych. Podobnie jak większość elementów składających się na samochód, skóra wymaga pielęgnacji i konserwacji, aby wyglądała dobrze i była czysta. Innymi słowy, skóra na pojazdach wymaga szczególnej pielęgnacji, aby utrzymać ją w dobrym stanie i uniknąć uszkodzeń spowodowanych warunkami atmosferycznymi i upływem czasu. Trzy najlepsze środki czyszczące do pielęgnacji skóry na fotelach samochodowych. Skóra jest powszechnie stosowana w luksusowych samochodach, jednak zużycie, a także inne elementy zewnętrzne mogą z czasem uszkodzić tapicerkę samochodową. W przypadku skóry, wymaga ona pielęgnacji i konserwacji, którą należy przeprowadzać za pomocą specjalnych produktów przeznaczonych do tego materiału, unikając kremów nawilżających dla ludzi, które na dłuższą metę mogą mieć niepożądane skutki. Na rynku kosmetyków samochodowych dostępnych jest wiele produktów do pielęgnacji tapicerki skórzanej. Jest jednak kilka, które cieszą się najlepszą reputacją, zwłaszcza pod względem tego, jak zostały ocenione przez ogół społeczeństwa. Zebraliśmy więc trzy najlepsze produkty do czyszczenia skóry samochodowej. jeden. Miód skórzany Leather Honey to produkt wytwarzany przez rodzinną firmę w Stanach Zjednoczonych. Jego skoncentrowana formuła jest świetną wartością w każdej czterouncjowej butelce i według producenta daje do trzydziestu dwóch uncji środka do czyszczenia skóry po rozcieńczeniu z wodą. Szybko i delikatnie czyści wszystkie rodzaje skóry i winylu, usuwa brud, olej, plamy i zabrudzenia. Leather Honey jest nietoksyczny i doskonale nadaje się do każdego produktu skórzanego, w tym wnętrz samochodów, mebli, torebek, butów i kurtek. Lexol Lexol pomaga oczyścić i odżywić skórę, aby odnowić jej wygląd i przedłużyć elastyczność dzięki temu dwuetapowemu zestawowi. Sześciomiesięczna kuracja pomoże przedłużyć żywotność skóry używanej w fotelach samochodowych, odżywcy do skóry mebli, teczek, torebek, portfeli, pomoże chronić skórę butów, a nawet posłuży jako środek czyszczący i odżywka do skórzanych kurtek i sprzętu sportowego. trzy.
Środek do czyszczenia skóry Chemical Guys. Ten środek czyszczący od Chemical Guys przywraca, chroni, przedłuża i wzmacnia skórę. Skórę syntetyczną, a nawet winyl. Pomaga przywrócić i utrzymać prawdziwy naturalny zapach skóry. Jest wzbogacony witaminą E i aloesem, aby skóra była miękka, elastyczna i chroniona. Jeśli skóra na siedzeniach już się zestarzała, należy kupić specjalne produkty do jej odmłodzenia, nałożyć je ściereczką z mikrofibry i pozostawić na ponad cztery godziny. Produkty te są dostarczane z bardzo jasnymi specyfikacjami użytkowania. Zaleca się ich przeczytanie i upewnienie się, jak je stosować. Zaleca się unikanie bezpośredniego nasłonecznienia samochodów. Słońce powoduje odbarwianie i pękanie skóry. Należy również unikać umieszczania ostrych przedmiotów, które mogą porysować lub uszkodzić tapicerkę samochodu. Może Cię zainteresować tapicerka samochodowa, jakie istnieją rodzaje i jak je czyścić. Jak krok po kroku usunąć tłuszcz z tapicerki samochodowej, jak myć samochód octem, aby pozbyć się złych wibracji, jak myć samochód w niskich temperaturach, aby nie uszkodzić lakieru. pięć modyfikacji samochodu nielegalnych w U S A.